Witam wszystkich bardzo serdecznie w czternastym odcinku Nasz Nowy Dom. Dzisiaj odwiedzimy samotną matkę z bliźniakami. Zapraszam do oglądania. List nadesłała sąsiadka Irenka. Justyna samotnie wychowuje dwójkę dzieci, Oliwkę i Oliwiera. Jej mąż ją zostawił jeszcze przed tym, jak dzieci przyszły na świat. Droga Kasiu, przyjedź i im pomóż. Ich dom jest w tragicznym stanie. Poznajmy rodzinę. Justyna, Oliwier, Oliwia. Razem z ekipą ruszamy im na pomoc. Dom jest opuszczoną fabryką. Brak w nim ogrzewania. Na ścianach są bardzo duże popękania. Dach przecieka, a cały dom obrośnięty jest bluszczem. W środku wcale nie jest lepiej. Ściany również są popękane. Dom jest bardzo mały. Nie ma dociągniętych rur od kanalizacji i wody. Podłoga jest w tragicznym stanie. Dzień dobry, Justyna. Wiem, że bardzo zależy wam na tym domu. Jednak sytuacja jest wyjątkowo tragiczna.
Dzień dobry, Kasiu. Nie da się tutaj mieszkać. Jednak nie mamy innego wyjścia. Nie mamy prawie dachu nad głową.
Domyślam się, że nie jest wesoło. Mam nadzieję, że uda nam się wam pomóc.
Bardzo bym o to prosiła. Ech.
Podjęłam już decyzję. Wyremontuję wasz dom.
Naprawdę dziękuję.
Będzie bardzo ciężko, ale czego się nie robi, by komuś pomóc. Zapraszam was do oglądania.
There's a distance between us. It's getting hard to reach out. Haven't seen you in seasons, but all I hear is your voice. I know my limits, you can break me down, but I'll stay till the finish line. And I've been counting minutes for quite some time now, just to see you again. And I've been counting days to get away, To see you again, see you again. Been fighting ways to get away. To see you again, see you again. To see you again. To see you again. We got millions of reasons to let it all go. Hope we're not too broken. I know I'm not always strong. And I've been counting days to get away, to see you again, see you again. Been fighting ways to get away, to see you again, see you again. To see you again. To see you again. Mm, mm, mm. To see you again. Mm, mm, mm. To see you again.
Fill me up with your smile. Now the sunshine brings the light. Fill me up with a flame. I will let you in this game. Take me out when I'm down. 'Cause with you I'm safe and sound. I'm safe and sound. I'm safe and sound. I'm safe Take me out when I'm down, 'cause with you I'm safe and sound, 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 safe and sound.
Bring, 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 bring that beat.
There's a distance between us. It's getting hard to reach out. Haven't seen you in seasons, but all I hear is your voice. I know my limits, you can break me down, but I'll stay till the finish line. And I've been counting minutes for quite some time now, just to see you again. And I've been counting days to get away, to see you again, see you again. Been fighting ways to get away, to see you again.
Jesteśmy już po remoncie. Wiem, że Justynie do pracy przyda się internet. Także razem z SimTV udostępniamy jej dożywotni dostęp do internetu mobilnego i telewizji kablowej. A teraz zapraszam Was na pokazówkę przed i po. Dziękuję Wam za oglądanie. Zapraszam do subskrypcji kanału, zajrzenia na grupę, zostawienia łapki w górę, komentarza oraz dzwoneczka. Chcesz, by Twój dom ukazał się w serii? Wszystko wyjaśnione jest w opisie.